Zwróć uwagę. Tak, mówię do ciebie. Nie odwracaj wzroku, nie szukaj teraz rozproszeń. Jest coś, co musisz usłyszeć i chcę, żeby to dotarło dokładnie tak, jak powinno. Prosto, bez owijania w bawełnę. Czy odczuwasz tę pustkę? To uczucie, że coś brakuje, nawet gdy wszystko wydaje się być na swoim miejscu. Wiem. I nie, to nie jest słabość, nie jest przesadą. To twoja dusza pragnie, by ją usłyszano, by została wypełniona czymś prawdziwym. Czymś, o czym być może zapomniałeś, albo w co może nigdy w pełni nie wierzyłeś. Zasługujesz na miłość. Tak po prostu. Bez warunków, bez usprawiedliwień, bez potrzeby udowadniania sobie. Czego szukasz tam na zewnątrz, w pośpiechu, w aprobacie innych? Wszystko, czego próbujesz znaleźć w najbardziej nieprawdopodobnych miejscach, już jest tutaj, głęboko w tobie. I nie mówię tego, żeby brzmiało ładnie czy kojąco. Mówię, bo musisz sobie przypomnieć. Musisz zrozumieć, że ta miłość, której tak bardzo oczekujesz, której tak bardzo pragniesz, nie nadchodzi dlatego, że jesteś niekompletny. Nadchodzi dlatego, że już jesteś całością, nawet gdy tego nie czujesz. Więc pytam, dlaczego jeszcze się opierasz? Dlaczego nadal wierzysz, że musisz być kimś, kim nie jesteś lub robić coś niezwykłego, by być kochanym? Nadszedł czas, aby przestać z tym, aby naprawdę spojrzeć na siebie, nie twardymi oczami autokrytyki, ale z tą samą łagodnością, jaką ofiarowałbyś komuś, kogo głęboko kochasz. Miłość nadchodzi, ale nie będzie forsować wejścia. Nie wtargnie w twoje życie, podczas gdy nadal zamykasz drzwi w obawie przed cierpieniem czy przed wyglądaniem na kruchego. Musisz otworzyć, musisz zaakceptować. Nie jutro, nie wtedy, gdy wszystko wyda się łatwiejsze. Teraz, ponieważ teraz to wszystko, co istnieje. Wiem, że to czujesz. W głębi duszy już wiesz, że jesteś gotów, ale musisz wybrać. Wybrać, by przestać uciekać od samego siebie, przestać myśleć, że miłość to coś, co spotyka tylko innych. Ona nadchodzi do ciebie, jest tutaj. I tylko ty możesz zdecydować, czy ją przyjmiesz. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to oznacza, że gdzieś w głębi siebie wiesz, że nadszedł czas, aby stawić temu czoła. Bez ucieczki, bez ukrywania się za wymówkami lub lękami. To, co stoi teraz przed tobą, nie jest abstrakcyjną ideą. To wybór. Wybór, by pozwolić sobie przeżyć coś innego. Coś prawdziwego. Wiem, że to nie jest łatwe. Otworzyć serce to ryzyko. Próbowałeś już wcześniej, już się oddałeś i być może wyszedłeś zraniony, niezrozumiany. Kto nie próbował? Ale zrozum.
Miłość, która nadchodzi teraz, nie jest taka sama jak ta, którą poznałeś. Nie ma tych samych warunków, tych samych oczekiwań, ani tych samych ciężarów. Jest lżejsza, prostsza, ale także wymaga odwagi. Odwagi, aby być widzianym, aby być zaakceptowanym dokładnie takim, jakim jesteś, bez masek, bez murów, które zbudowałeś, by się chronić. I może myślisz teraz, co jeśli to nie jest dla mnie? Co jeśli otworzę się i znów się rozczaruję? Ta wątpliwość jest normalna, jest ludzka. Ale oto prawda, której nikt nie lubi stawiać czoła. Nie ma gwarancji. Kochać, żyć, czuć, to wszystko niesie ze sobą ryzyko. Ale przynosi też nagrody, których nigdy nie poznasz, jeśli będziesz nadal czekać na perfekcyjny moment, na absolutną pewność. Musisz teraz to usłyszeć, jesteś gotów. Nawet jeśli tego nie czujesz, nawet jeśli twoje myśli mówią inaczej. Miłość nie czeka na nasze pozwolenie, aby się wydarzyć. Potrzebuje tylko miejsca, luki w twojej oporze, aby wejść. Więc przestań próbować kontrolować wszystko. Przestań szukać oczywistych znaków, dowodów, że będzie bezpiecznie, bo nie będzie. I właśnie to sprawia, że jest tak prawdziwa. Pamiętaj, nikt nie uratuje cię przed tobą samym. Ta miłość, czy to od kogoś, czy od życia, czy od ciebie samego do siebie, nie przychodzi, aby rozwiązać twoje problemy. Przychodzi po to, aby iść obok ciebie, aby dodać. Ale musisz być gotowy zaakceptować, że nie wszystko musi być naprawione, by być kochanym. Że nie musisz być doskonały, aby być dostrzeżonym. To właśnie robi prawdziwa miłość. Widzi cię w twoje dobre i złe dni, w twoje chwile chwały i w twoje porażki. A mimo to wybiera zostać. Teraz powiedz mi, co cię powstrzymuje? Czy to strach przed tym, że nie jesteś wystarczający? Czy to ciężar oczekiwań, które nosisz? Czy to głos w głębi, który wciąż powtarza, że nie zasługujesz? Cokolwiek to jest, musisz się z tym zmierzyć. Nie po to, aby pozbyć się strachu, ale by nie pozwolić, aby on cię kontrolował. Bo dopóki pozwalasz mu dyktować zasady, tracisz coś, co jest już tak blisko. Tak, jest blisko. Ta miłość jest bliżej niż myślisz. Może jej nie rozpoznasz od razu, ponieważ nie przyjdzie zapakowana w sposób, jaki oczekiwałeś. Może pojawić się w małych gestach, w niespodziewanej więzi, a nawet w sposób, w jaki zaczynasz patrzeć na siebie nowymi oczami. Ale ona tu jest. A jeśli odmówisz jej dostrzeżenia, będziesz nadal myśleć, że czegoś brakuje.
Będziesz nadal wierzyć w kłamstwo, że musisz robić więcej, być więcej, szukać więcej, aby w końcu być wartym. Jestem tu, aby ci powiedzieć, że nie. Nie musi tak być. Już jesteś wartościowy. Już masz w sobie wystarczająco dużo, aby przyjąć tę miłość. Nieważne, co się wydarzyło w przeszłości, nieważne, ile razy byłeś ignorowany, odrzucony czy zostawiony. To cię nie definiuje. To, co cię definiuje, to, co robisz teraz. To, co wybierasz zaakceptować na swoje życie od teraz. É sabe de uma coisa? Ta wybór nie musi być skomplikowany. To proste tak. Tak dla możliwości bycia kochanym, tak dla wrażliwości, którą to wymaga, tak dla wiary, że życie ma dla ciebie jeszcze coś niesamowitego w zanadrzu. Bo ma. I zasługujesz, żeby to przeżyć, nawet gdy wszystko w tobie uparcie w to wątpi. Więc zrób to, co musisz. Spójrz w głąb siebie, zmierz się ze swoimi lękami i niepewnością i powiedz sobie, jestem gotowy. Nawet jeśli głos będzie drżał, nawet jeśli będzie trudno uwierzyć. Powiedz to, ponieważ to oświadczenie ma moc. Otwiera drzwi, o których nawet nie wiedziałeś, że były zamknięte. Zmienia sposób, w jaki widzisz siebie i świat wokół ciebie. Nie musisz teraz znać wszystkich odpowiedzi. Nie musisz wiedzieć dokładnie, jak wszystko się potoczy. Musisz tylko być gotowy, być otwarty, bo miłość, która nadchodzi, nie będzie czekać wiecznie. Nie będzie nalegać tam, gdzie nie ma na nią miejsca, ale jeśli pozwolisz, zmieni wszystko. Nie pustymi obietnicami, lecz obecnością, prawdą, poczuciem, że wreszcie nie musisz być kimś innym, niż już jesteś. Słyszysz? Czujesz? To jest twoja szansa. Twoja szansa na zmianę, na otwarcie się, na oddanie się temu, co naprawdę ma znaczenie. Bo na końcu to właśnie zostaje. Miłość, którą przeżyłeś, którą wpuściłeś i którą miałeś odwagę dać. Zawahałeś się, prawda? Czytając te słowa, poczułeś ciężar tego, co mówię. Może część ciebie chce uciec, schować się, bo myśl o powiedzeniu tak miłości, jakiejkolwiek, wydaje się zbyt wielka, nawet przerażająca. Ale skąd ta opór? Co próbujesz chronić? Trudno to przyznać, ale znasz odpowiedź. Za wszystkimi tymi warstwami samokontroli i wymówkami, które podajesz, żeby się nie otworzyć, kryje się strach. Nie ten oczywisty strach, który łatwo rozpoznać. To subtelny, cichy strach, który sprawia, że myślisz, że może nie warto próbować ponownie, ponieważ ostatnia próba bolała za bardzo. Albo że może, jeśli pozostaniesz w bezpiecznym miejscu, nikt nie będzie mógł cię zranić. Ale oto prawda. Pozostawanie w miejscu też boli, prawda? To uczucie pustki, które wydaje się nie mijać, ten niepokój, który czujesz w głębi serca. To też boli. Tyle, że to inny ból, bardziej stały, bardziej tolerowalny. To ból tego, czego unikasz.
Ból niepozwalania sobie na uczucia. A życie nie zostało stworzone do tego. Nie zostało stworzone, aby być przeżywane na automatycznym pilocie, bez głębi, bez zaangażowania. Nie zostało stworzone, abyś zadowalał się byle czym, tym, co jest wygodne, tym, co nie wymaga odwagi. Wiesz o tym, bo mimo strachu coś w tobie wciąż pragnie więcej. Nie tego więcej, które świat narzuca. Więcej pieniędzy, więcej statusu, więcej rzeczy. Ale tego więcej, co jest prawdziwe. Więcej więzi, więcej prawdy, więcej miłości. I dlatego właśnie ta wiadomość jest tutaj. Aby przypomnieć ci, że nawet jeśli się boisz, miłość wciąż jest możliwa. Ona wciąż jest dla ciebie dostępna. Nie jest za późno, nie zrobiłeś zbyt wielu błędów i nie ma w tobie nic złego. Tak, to jest coś, co musisz usłyszeć. Bo twój umysł ze wszystkimi swoimi historiami i ograniczającymi przekonaniami mógł cię przekonać inaczej. Mógł sprawić, że uwierzyłeś, że miłość zdarza się tylko szczęściarzom, tym, którzy nie mają tylu blizn. Ale jeszcze raz, to jest kłamstwo. Miłość, na którą zasługujesz, nie przejmuje się twoimi wadami. Nie patrzy na to, co zrobiłeś lub czego nie zrobiłeś. Jest tutaj, teraz, czekając, aż po prostu powiesz tak. A kiedy to zrobisz, coś się zmieni. Nie dlatego, że magicznie wszystko stanie się idealne, ale dlatego, że będziesz gotów spróbować. A to właśnie w doświadczeniu rzeczy się dzieją. Pozwól sobie na chwilę wyobrazić. Zamknij oczy, jeśli trzeba, i pomyśl, jakby to było żyć bez tego nieustannego oporu. Jakby to było czuć prawdziwą miłość do innej osoby, do samego siebie, do życia. Nie tę warunkową miłość, która cię ocenia i czegoś wymaga w zamian, ale miłość, która akceptuje cię takim, jakim jesteś, z twoimi niedoskonałościami, z twoimi wątpliwościami, ze wszystkim. Czy możesz to sobie wyobrazić? Jeśli nie możesz, to w porządku. Może jesteś tak przyzwyczajony do myślenia, że musisz ciągle się udowadniać, że to wydaje się zbyt odległe. Ale powiem ci jedno. Pierwszy krok do życia tym jest uwierzenie, że to możliwe. Tylko to. Nie musi to być wielki skok. Tylko mała decyzja. Mała przestrzeń, którą otworzysz w sobie, by miłość mogła wejść. I to jest właśnie piękno. Ta miłość, która nadchodzi, nie wymaga, żebyś był gotowy. Nie prosi cię, żebyś miał wszystkie odpowiedzi lub był wolny od strachów. Chce tylko, żebyś był gotów. Gotów spróbować, zaryzykować, uwierzyć, nawet jeśli tylko odrobinę. I ta odrobina jest wystarczająca. Bo miłość, prawdziwa miłość, nie potrzebuje wiele, by zacząć. Ona potrzebuje tylko szansy.
Teraz chcę, żebyś się zastanowił, co jest tutaj stawką, co naprawdę masz do stracenia. Bo tak, może się okazać, że otwierając serce poczujesz ból. Może się okazać, że zranisz się w tym procesie. Ale alternatywa, życie zamknięte, odłączone, pełne strachu, czy to naprawdę jest życie? Wielka prawda jest taka, że miłość nie polega na unikaniu bólu. Chodzi o znalezienie czegoś, co jest tego warte, nawet jeśli istnieje możliwość zranienia. Chodzi o odczuwanie życia w jego intensywności, ze wszystkimi jego wzlotami i upadkami, ponieważ to właśnie sprawia, że wszystko jest tego warte. I zasługujesz na to, zasługujesz na życie, zasługujesz na odczuwanie. Więc co cię teraz powstrzymuje? Jest to myśl, wspomnienie, uraza, którą nosisz tak długo, że już nawet nie wiesz, jak ją uwolnić? Bez względu na to, co to jest, pozwól, że ci powiem. Możesz to puścić. Możesz wybrać, że nie będziesz już dłużej nosić ciężaru czegoś, co cię tylko więzi. Możesz zdecydować, że od teraz twoja historia będzie inna. Bo przeszłość nie musi definiować przyszłości. To, co przeżyłeś do tej pory, nie musi być granicą tego, co możesz przeżyć od teraz. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby pomyśleć, co na ciebie czeka? Co może się zdarzyć, gdy po prostu powiesz tak? Ponieważ miłość, gdy przychodzi, ma ten dziwny sposób na przekształcenie wszystkiego. Sprawia, że patrzysz na siebie i na świat innymi oczami. Przypomina ci, co znaczy być człowiekiem w najgłębszym tego słowa znaczeniu. Daje ci siłę, aby stawić czoła trudnym dniom i napełnia cię nadzieją w dobrych dniach. Nie rozwiązuje wszystkiego, ale nadaje nowy sens każdej chwili, a to jest tutaj, teraz, dla ciebie. Nie dla kogoś lepszego, bardziej przygotowanego, bardziej doskonałego. Dla ciebie, dokładnie takiego, jaki jesteś. Ze wszystkimi twoimi bliznami, ze wszystkimi twoimi wątpliwościami, z całą twoją historią. Bo w końcu o to chodzi w prawdziwej miłości. Nie prosi, abyś był inny. Prosi tylko, abyś był obecny. Więc oto jesteśmy. Dotarliśmy do momentu, w którym musisz podjąć decyzję. I tak, jest to decyzja. Nie coś, co dzieje się przypadkiem, ani coś, co zależy od zewnętrznych okoliczności. To coś, co pochodzi z wewnątrz. Coś, co tylko ty możesz zrobić. Więc pytam ponownie, czy jesteś gotowy, aby powiedzieć tak? Czy jesteś gotowy przestać się opierać? Przestać się ukrywać? Czy jesteś gotowy pozwolić, aby miłość, bez względu na to, od kogo lub skąd pochodzi, cię dosięgnęła? Nie ma tutaj właściwej ani niewłaściwej odpowiedzi. Jest tylko twoja prawda.
Co wybierasz teraz? Teraz zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. Poczuj ciężar tych słów i pozwól sobie naprawdę się zastanowić. Ten wybór, to tak, o którym mówię, nie jest czymś, co ktoś może zrobić za ciebie. To coś, co musi pochodzić z twojego serca, z twojej chęci, aby żyć bardziej pełnym, bardziej otwartym, bardziej prawdziwym życiem. Nie znalazłeś się tutaj przypadkiem. To nie jest przypadek, że teraz to słyszysz lub czytasz. Gdzieś głęboko w sobie wiesz, że nadszedł czas na zmianę. Czas otworzyć serce, przestać opierać się temu, co już puka do twoich drzwi. Nie chodzi już o czekanie na właściwy moment lub właściwą osobę. Chodzi o bycie właściwym dla samego siebie, teraz. Chodzi o zaakceptowanie, że mimo wszystkiego, co już przeżyłeś, wciąż jest miejsce na coś nowego, coś transformującego. I wiesz, co jest najważniejsze? Nie musisz mieć wszystkiego rozwiązane, aby zacząć. Miłość, bez względu na to, czy jest to miłość do siebie, do życia, czy do innej osoby, nie wymaga doskonałości. Ona wymaga obecności. Wymaga gotowości do odczuwania, do pozwolenia sobie na bycie wrażliwym i tak na ryzyko. Bo bez ryzyka nie ma wzrostu. Bez otwierania drzwi nigdy nie będziesz wiedzieć, co czeka po drugiej stronie. Więc oto moje zaproszenie dla ciebie. Powiedz tak. Nie musi to być krzyk ani wielkie oświadczenie. Może to być szept, może to być mały gest, prosta myśl, ale zrób to. Pozwól sobie, spróbuj i zobacz, jak świat zaczyna odpowiadać, gdy zdecydujesz się być otwarty na to, co ma ci do zaoferowania. Teraz chcę usłyszeć od ciebie, co cię powstrzymuje. Co czujesz, myśląc o powiedzeniu tak dla miłości, dla życia, dla siebie? Zostaw komentarz poniżej. Podziel się swoimi myślami, wątpliwościami, historiami. Nie ma tu dobrych ani złych odpowiedzi. To po prostu bezpieczna przestrzeń dla ciebie, abyś mógł być sobą. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonowała, jeśli dotknęła czegoś, co drzemało w tobie, proszę, zostaw lajka. To pomoże tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, które mogą jej potrzebować, tak jak ty jej potrzebowałeś. Poza tym zasubskrybuj kanał. Tutaj tworzymy przestrzeń dla takich dialogów, prawdziwych, głębokich i mówiących bezpośrednio do serca. Razem możemy nadal badać te kwestie, które naprawdę się liczą, które mają wpływ na to, jak żyjemy i odczuwamy życie. Na koniec pamiętaj, miłość jest tutaj, nie jutro, nie w odległej przyszłości. Tutaj i teraz. Tylko ty możesz zdecydować, aby ją przyjąć. I mam nadzieję, że zdecydujesz, bo kiedy powiesz tak, wszystko się zmienia. Więc jaki będzie twój wybór?